W poniedziałek 9 października w Teatrze Robotniczym w Bielawie odbyła się uroczysta inauguracja Roku Akademickiego Uniwersytetu III Wieku.
To jest już 18 rok. Rozpoczynamy dzisiaj inaugurację roku 2023-2024. Jest 18 rok naszej działalności, jest około nas 250. Mamy bardzo dużą ofertę i wykładów, i zajęć, i różnych wyjazdów kulturalnych, i wycieczkowych. W tym roku przybyło więcej wykładów takich pod dyktando słuchaczy, bo słuchamy się bardzo słuchaczy, co ich interesuje i dlatego na bieżąco sobie ustalamy programy. Wśród naszych wykładowców bardzo dużo wyjeżdża na różne wycieczki i oni potem opracowują taki cykl wykładów wycieczkowych i pokazują nam zdjęcia i w ogóle. Będą też i masażyści, będą też i psycholog będzie, także naprawdę jest duża oferta. Zajęcia to bardzo dużo sportowe, jest i ćwiczenia i aerobik na basenie, jest ćwiczenia dla zdrowia, jest gimnastyka mózgu, jest joga, także są gry planszowe, także dużo, dużo ciekawych rzeczy. Jutro jadą do Sztolni Walimskiej i Zamku Grodno, potem mamy Hydropolis, mamy operę Halkę i Skrzypek na dachu, a w międzyczasie na pewno coś przygotuje nam albo Mokis Bielawski, albo Dok w Dzierżoniowie, bo bardzo chętnie współpracujemy z Dokiem w Dzierżoniowie, który nam podsyła różne imprezy.
Uniwerek, uniwerek nasz, niechaj żyje nam czas nauki tu. Uniwerek nasz, budzi przyjaźń nas i nauki chęć, chcesz tu być, uczyć się, to z fotela wstań, ruszyć musisz się, tu ciekawie jest.
Dzisiaj kolejny raz otwieramy nowy rok akademicki Bielawskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Mam nadzieję, że tak jak co roku będzie bardzo dużo chętnych do uczęszczania na zajęcia. Zajęcia będą różnorodne, ciekawe, więc na pewno każdy chętnie spędzi tutaj czas.
Szanowni Państwo, Szanowna Pani Prezes, ja zawsze bardzo dziękuję za zaproszenie i bardzo się cieszę, że mieszkańcy miasta i gminy Pieszyce mogą tak czynny udział brać i uczestniczyć w Waszym uniwersytecie i że jesteście otwarci również na naszych mieszkańców. Tak to właśnie bywa, że w tych mniejszych gminach trudno stworzyć tak piękny uniwersytet z tak dużą liczbą studentów, dlatego jeszcze raz z tego miejsca bardzo dziękuję i zawsze stojąc tutaj gratuluję Państwu, bo jest czego. Ostatnie badania mówią o tym, że aby zachować dobre zdrowie na bardzo, bardzo długo, trzeba przede wszystkim bardzo dbać o swoją głowę, czyli ciągle się czegoś nowego uczyć, więc jesteście Państwo na najlepszej drodze do tego, żeby osiągnąć jakąś absolutną długowieczność, czego Państwu z całego serca życzę.
Rudy, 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 rudy rydz, jaka piękna sztuka. Rudy, rudy, rudy rydz, a ja rydzów szukam. Rudy, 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 rudy rydz, mam na rydzach smaczek. Rudy, rudy, rudy rydz, lepszy niż maślaczek. O, gdyby chciał i gdyby tak zerwać się dał, o Boże. Lecz na to rydz nie mówi nic, bo mówić czas nie może. O, rudy, rudy, rudy rydz, tylko spuszcza oczy.